Witam, z tej strony Imperator i dzisiaj odwiedzimy Cytadelę Sithów. A kto to za blondas? Spadaj mi stąd. <laughs> Sorry za chrypkę. <laughs> Nie no, naprawdę to ja gram, bo się nudzę. I z nami jest Luke, zabójca gwiazd. Nie wiem, kim jest ta postać, ale została dodana z okazji 4 maja. Nie dodali, nie wiem, nowe postacie, które na pewno kilka brakuje. Dodajmy postać, która nie mówi. Jedyna zaleta, bo co jakiś czas używa pistoletu, jak bije. O, kółkiem jak się bije, czyli ciężkim. To czasami bije. No spoko, nie umie strzelać. Obiecałem, że zagramy tamtą Jedi'ką i zagramy, ale myślimy, że najpierw wypróbujmy tego Luke'a. No, wygląd jest taki okej. Tam na końcu galaktyki jest taki jeden samotny klocek. Chodźmy go zobaczyć. Wybrałem Palpatina. Nawet ten. Wygląda, jakby chodził z kijkiem, a nie ma kijka. No super. A dobra, ja powinien być odporny. A po prostu to jest tak łatwo minę. Wiem, długa przerwa. W szkole zapierdziel. O, pies subsio. Plus, jestem chory, brałem krople, nie powinienem brzmieć jak jakiś tropol. Mam taką nadzieję. Myślę, że będzie git. Kto to jest to?
Lutonasita, Krishata, Hujoka, Rato.
No dobra, po prostu będę go ściszał i będę go czytał. Wyznawca wiecznych Sithów. Nie jest to sekretem jeno Sithów, że kto dzierży linę z hakiem, może jej używać wówczas, gdy oderwie nogi od ziemi. Czy to skaczesz, czy stylowo spadasz, jest ci ona za pan brat. Witaj na Exegolu. A, myślałem, że zamiast tego droida jest tamte, a to widzę innego droida. Znam go. Przebudzenie mocy był taki, tylko szary.
Witamy. Niestety imperator jest zajęty planowaniem dominacji nad galaktyką. Musimy uprzejmie prosić o odejście i zapomnienie o wszystkim, co się tu zdarzyło. Dziękujemy, miłego dnia.
Zajęty. Właśnie ja tu jestem. O mi pomyśl, że jestem zajęty.
Na ratunek światu! O nie, to było słabe.
Tak, jak twoja postać. Nie mam nic do aktorki, ale postać jakoś mnie nie kupiła.
A to? Łatwizna.
Hopa, hopa. Nie wiem, czy zrobimy cały Exegol, bo poprzedni odcinek był za długi. Moim zdaniem.
Moja siostra byłaby zachwycona.
I długo mi zajął samo montowanie w ogóle, więc... Siostra. Ona miała siostrę? Nie pamiętam. Chyba to samo już mówiłem, że nie pamiętam, no ale... Exegol, bo wydaje się najmniejszy. Plus... No, na Exegolu w innej grze nie byliśmy. A jeśli byliśmy, to nie pamiętam. Dobra, dajesz Luke podrubo.
Dobra. Ogólnie no, większość tych już klocków czy pojazdów jest dość easy do zdobycia. Ach, piękny widok. Tam widać statek, który zdobyliśmy. No pięknie. Wiem, że dało się jakoś wyskoczyć, ale nie będę teraz glitchował gry. Bo jest dość easy glitch do wypadania poza wszystko i wszędzie. Też musi być w końcu odcinek z robieniem misji, ale tak mi się nie chce jakoś. No trochę Lego umie przynudzać już jednak momentami. Nie wiem, czy to był błąd mieć dwa różne kanały, ale myślę, że chyba jednak nie, bo w Lego da się jeszcze zrobić dużo tematów, nie tylko gameplayowych. Palpatine, gdzie się wchodzi do tej twojej dziury? A, o dziurze mowa. Kolejny. Okej, rozumiem. Szybko.
Niezły masz pancerz.
O, udało się. Lag.
Zasłużona nagroda.
Wszystko mi działało. Mam nadzieję, że nie będzie się psuć. Owe tam posągi aż się proszą o wspinaczkę. Musi się znaleźć ktoś zaiste jak pająk, żeby wejść na sam szczyt. Ale jeśli temu sprostasz, nie pożałujesz swych wysiłków. Jeno zważaj przy lojaliście, który je czyści. Okrutny to mruk, a zaliż nawet go nazywamy Lordem Mrukiem. Taki sitowy humor. Zapewne nie w twoim guście. O, czytaj. Operacja kryzysowa. Produkcja egzemplarzy. Rozpocząć produkcję naszej floty niszczycieli gwiezdnych tuż pod powierzchnią planety. Tak, aby mogły się niespodziewanie stamtąd wznieść i zapaść tym samym wszystkim w pamięć. Okej. O! Na każdej planecie jest taka ukryta karteczka, czy tylko tutaj? Wiem, to było trochę chyba wyśmiewanie się, bo wpadło to w pamięć, że nagle z dupy pojawiło się tyle statków, że boli. Gdzie mój Palpatine? Ty miałeś tutaj prowadzić. Twoja baza. Stoisz i nic nie robisz. Musi mieć swoją świtę. Spin me run, run, baby, run, run. I no, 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 no. Operacja kryzysowa tylko na zaproszenie. Wszyscy lojalni imperatorowi oraz Sithom zobowiązani są udać się w nieznane regiony. Szczegóły dotyczące sekretnej imprezy Sithów zostaną przekazane w chwili przybycia. Prosimy zabrać własne szaty.
Dobra, to tylko w tej miejscówie są jakieś dziwne sitowskie rzeczy. Nie, to jest tylko broń. Oddychaj, Palpatine, jesteś już O, laska mu wróciła. Czyli to był glitch. Subcio. Operacja kryzysowa, kaplica sytyńska. Rozpocząć odnawianie cytadeli na planecie Exegol. Będzie służyć na nasz dom i miejsce powrotu imperatora, więc lepiej, żeby był tam porządek. Sytyńska, to jest nawiązanie do prawdziwej, tylko jak ona się nazywała? O! Aha! Czemu tutaj dostaliśmy? Za wysoko. Porządek, wszystko jest rozdupczone, no ale okej. O, siemano. Lojalista robotnik. Jakżeż to okrutne zniszczenie dosięgło me posągi. Doglądanie tych wspaniałych obelisków jest celem mego żywota, a walki na powierzchni nastręczyły mi dodatkowej pracy. Odejdź, bym mógł zająć się sprzątaniem. Pomożesz mi? Nie. Bezużyteczny. Łatwiej. Okej.
Chyba nie za bardzo. Niestety.
Jak nie za bardzo, jak nie za bardzo. Dobra, muszę kogoś zmienić. Wziąłem Rey, ponieważ ona ma dialogi. I
Niestety, nie dam rady. Na Jakku bez przerwy trafiam na takie rzeczy.
główna zaleta tego. Dlatego, bo jesteś tutaj.
Jedi używają mocy tylko do obrony. I do rzeczy, które ciężko dosięgnąć bez wstawania. Wiem od mistrzyni Anduli, jak robić takie rzeczy.
Anduli. Aha, ten kamień na dole był tu potrzebny. Bo ten dalszy będzie tam dalej, więc dobra, sobie go pobliżę. Czyli Jedi są po prostu leniami. No, dobra, też chciałbym mieć moc Jedi, ale to inna sprawa. Pomagałbym ludziom. I głównie sobie. No, ale to inna sprawa.
Nie chciałabym utrudniać, ale nie przydam się tu.
No i jak? Zazwyczajna typiara umie tam doskoczyć, a ty nie?
Niestety, nie dam rady.
Jak nie dasz rady? Dałeś radę poprzednio. Leń.
Na Jakku bez przerwy trafiam na takie rzeczy.
O! No właśnie. Dała radę. Ale nie, nie da rady. Nie. Dobra, pięknie. Hop, hop, parkurow. Jak wam minął czas, kiedy mnie nie było?
Wiem od mistrzyni Anduli, jak robić takie rzeczy.
Komentarze właśnie są po to, żeby jak się podobał odcinek, albo że inne rzeczy. Byłoby miło, bo to zawsze zachęca do nagrywania. Wiem, nikt nie lubi, jak ktoś to <laughs> przypomina, no ale to jest prawda, jak się widzi, że nagle jakieś serie umieją mieć po 20 lajków, a nagle mają tylko po 5, to się nie wie, czy coś się <clears throat> zepsuło, czy Coś innego.
Rada nie wiedziałaby, co właściwie z tym począć. Ja więc się tym zajmę.
Taka mądra, ty jeszcze chyba nie jesteś mistrzynią Jedi. Albo jesteś? Nie wiem, nie wiem. Dobra, pogadajmy wszystkimi.
Fuamostratiko.
Część wiernych imperatorowi dość boleśnie odczuwa jego stratę. Jeden taki nic już nie czyni, tylko snuje się po dawnych komnatach władcy.
Klosko hika kalanka umotamo.
Jeżeli ma przejść nad tym do porządku dziennego, musi otrzymać wsparcie kogoś cierpliwszego niż ja.
Amasatora.
Ja to toleruję podobne zachowanie gorzej niż Alteran Gwiezdne Śmierci. Mam nadzieję, że wszystko dobrze czytam. Palpatine, pamiętamy. On żyje! Chodzi tu! Widzicie? Tam! Tam chodzi! Widzicie? On żyje! No ale dobra, niech wam będzie. Możesz to zaoczyć. Tam o ten błyszczący obiekt. Dufam, iż to jest skarb, lecz nie związany z Sithami. Zoczyć? To zoczyć. Możesz to zoczyć? Zoczyć? Dobrze, to co to jest zoczyć?
Takask. Mijakwata kaklasi.
Jest tak blisko, brakuje tylko kawałka. Siema, kolego.
Tebaya.
Czego ja bym nie dał za czerwony miecz świetlny.
Opaya. Yakalasi kiba.
Tak więc, jak widzisz, próbuję skazić kryształ Kyber, żeby zczerwieniał.
Gatisknu kabaka. Sri ankata.
Jednakże brak mi jednej rzeczy. Chodzi o przesycony mrokiem artefakt Sithów.
Sitinyoka ruta.
Imperator nie zwykł od tak sobie wywijać takimi rzeczami, więc może trzymał je w jakimś ukryciu. Normalnie w komiksach i tak dalej mówią, że oni używali krwi, żeby go zbrudzić, skrwawić i tak dalej. Ja lubię czerwony miecz, ale specjalnie bym się nie paprał w krwi, by sobie taki zdobyć. Śmierdzą mi te pająki. Tak samo jak te lagi, what the fuck. No dobra, już się chyba przyzwyczaiłem, że czasami gra lubi się powkurzać.
Dzięki naukom mistrzyni Anduli dam sobie radę.
Tak, wystarczy małą dziurkę <laughs> zrobić. Mnie to zawsze bawi.
To zaszczyt. Będę o to dbała.
Zaszczyt byłoby, jakby dało się wybrać więcej ciekawych postaci, a tu można wszystko praktycznie dwoma, trzema klasami. Uuu, Wuder. A, teraz głowa, ta? To po Vaderze. Imperatorze raczej. A. No ja jestem dość dobry w takie klocki. A, bo wiecie, Lego. <laughs> Klonują go. O, o. Siema?
Ruch oporu trzeba zniszczyć, zanim dotrą do Skywalkera.
No, słyszałem, że to jest właśnie klon. A, Snoke, ciemna strona. Wiesz co, Palpatine, ty jesteś śmierdzącym leniuchem. Jak on fajnie chodzi. <laughs> Wow!
Ale... No fajnie, że strzelasz piorunami. Ale nie masz miecza. Serio, jesteś bezużyteczny.
Witamy na Exegolu, okropna obca istoto. Droidy protokolarne potrafią rozkładać się na pół, aby wydajniej podróżować.
Ja jestem okropny? Patrz, jaka ona jest ładna. To wiem. O nie, czytanie. Czemu ja chciałem czytać ich jakimś takim głosem, który może brzmieć na złego? To nie wiem, czy to mój mówi, czy to ten, z kogo pojawiłem. O, kolejna kartka. Operacja kryzysowa. Nakręcony na klony. Imperator będzie wymagał w chwili powrotu nowego ciała. Tak więc niezbędne jest stworzenie serii klonów. Każdy kolejny powinien być bardziej muskularny od poprzedniego, aby jego wysokość mogła wybrać najodpowiedniejszego. No nie wyglądać wspaniale. Ho! <laughs> Ja nie podoba mi się to.
Najwyższy porządek byłby niczym beze mnie na czele.
Bla, bla, bla. Jakie mnie tutaj przechodzą, te dziwne maluchy wciąż powtarzają, że chciałyby mieć moc, żeby mnie nią podnosić i przenosić. Koleżkowie z dziwnej bajki. Super, dostajemy podpowiedzi, które wiemy. Nieprawda, Smoke? Bezużyteczny syfie, który mógł mieć miecz, a nie ma miecza, nie wiem czemu. W ogóle mi przypominają trochę taki... Dużo postaci z podobnym wyglądem, podoba mi się, ale do tych mięsożerców mi przypominają. Masz wolną rękę, by wziąć ten krzący klocek. To nie dzieło Sithów, więc nie roszczę sobie praw. Ja szukam jeno artefaktów Sithów i ciekawych bryloczków. Jeno? Jeno to jakieś słowo? Czy to jest nazwa tych artefaktów? Czy ja jestem upośledzony? Operacja kryzysowa Scar Stalker. Obserwować blisko wszystkich z rodu Skywalkerów i zidentyfikować najbardziej podatnych na zepsucie. Najprawdopodobniej będą to ci najpletsi albo o najdłuższych grzywkach. Najpletsi? A, że są bladzi, tak? No nie. Dwie takie same postacie. Jest szary gong i czerwony gong. Damy jak najwięcej ciekawych postaci z filmów i nie tylko. Dali jakiegoś czerwonego gonga, który nie istniał najprawdopodobniej, albo jak był to XD, jest tyle fajnych postaci, co się pojawili, ale nie, nie damy ich, bo jednak nie. No, postacie, które są cywilami, mogę tak to powiedzieć. Czyli wszyscy z rangi dodatkowe są, nie licząc kilka dodatkowych dialożków, no tak powiedziałbym, bezużyteczni. Gonkatine chce ambitnie dołączyć do rycerzy Ren, ale go nie biorą przez za dużo gonga i siłę jak bąka. Czy jakoś tak. Gonkatine może źle zapamiętał, ale nieważne. Skoro Gonkatineowi nie wolno do ich bandy, Gonkatine zrobi swoją, pozna rycerzy gong.
Mą
O, powiedział w tym samym czasie poznaj! O! <laughs> Nie no, Smoke fajnie, ale pozna rycerzy gong, ale to marny gang z jednym członkiem.
Oporu trzeba zniszczyć, zanim dotrą do Skywalkera.
Niech pomocnictwo zbierze więcej. Pomocnictwo poszuka trzech najwierniejszych złogongów w galaktyce, zwerbuje do wielkiego gangu rycerzy gong.
Poznaj mą potęgę.
Widzi złego gonga? Co robi źle? Przyślę to gonkainę. To jest kolejna misja, że będę musiał po prostu zwiedzać misję, planety. Ja tego nie lubię, bo nie mogę niektórych tych misji zrobić. A, jest pokazane. Nie chcę tego teraz robić? Proste? Jak będę mógł przy okazji zrobić, to chętnie. Jeśli będę musiał tylko kiedy jest to odpalone, to nie. Schodź na dół. Okej, nieważne. Uuu, wiem co to i wiem kto to chciał. Taki sam kryształ teraz w ogóle w Fortnite są misje gwiezdnowojenne i tam są do zdobycia różne nagrody i wiem, że trzeba zbierać takie trójkąty. Coś tam się pstryka raz na ruski rok. Tym bardziej jak są darmowe misje.
Oporu trzeba zniszczyć, zanim dotrą do Skywalkera.
Ja tak z kolegami, żeby sobie potrolować dzieciaki, które nie umią grać. <laughs> Robiliśmy czasami rzeczy, których nie jesteśmy dumni. No ale nieważne.
Wypełnij swe przeznaczenie.
Snoke, następny klocek ty podnosisz.
Trzeba zniszczyć.
Tak, wiem, Snoke, nie powtarzaj się. A, to są chyba złe wersje chronoklonów, tak? Dobra, Snoke, jesteś taki bezużyteczny. Chodzisz w ogóle jakoś upośledzenie. Nie mógł mieć miecza? Nie. Po co? Miał w filmie chyba miecz, ale po co? A, to wystarczy odpowiednią wysokość. Okej. Nawet już wolę, jak muszę ustawiać, gdzie laser leci, niż po prostu wysoko. Dobra, ma moc. I to jedyna zaleta. Okej, i... To faktycznie samo się robi. Jej, czerwony kloc. Hehe. Może <laughs> nie trzeba było patrzeć <laughs> prosto na kryształ. <laughs> Teraz tak troszkę <laughs> śmiesznie się czuję. Chyba nie było dialogu, bo zacząłem z nim gadać. Fuck. Do irritated me. No, a tam nie brzmiał jak inne głosy, ale... Że nie mam jakoś... Jestem trochę chory i mój głos nie jest jakoś rozgrzany do wydawania takich dźwięków. Już 20 minut, ja nie mogę, panowie. Będzie prezentacja modów, bo mówiłem, że będzie. W końcu to porobię, ale naprawdę, masakra. Koniec praktycznie roku i w szkole jest masakra. Przybywasz, by oddać cześć poległemu władcy, czyż nie? Co za tragiczny zgon. Wybuchnąć przez własne wnucze.
No i pusta jego komnata. Dawno przebrzmiały te cudne rechoty. Ale jeśli podołasz zebraniu pamiątek tego dokona, można je tu wstawić, by świadczyły jego chwalebne spuściźnie.
Azaka Wakanda Mohaja Ubaska Undipin Bukoska
Znacny ukłon dla jego wspaniałości, czyż nie? Jeśli szczerze rzeczesz, czekają cię łowy na najciemniejsze okruchy dawnej chwały Palpatina.
Satumatka Saftak Patutka Gulza Sima Fatka Stiktu Bukachita.
Krocz jego uświęconymi ścieżkami i wróć ze świadectwami jego wielkości. Czy chcesz śledzić tę misję? Tak. A, czyli mam ją zaakceptowaną i tamta mi się dalej nie anulowała. Dalej mogę ją śledzić. Więc myślę, że je będziemy robić przy okazji i będziemy kiedyś wracać. Pokój Palpatinka. Ale cute. A co ty robisz w pokoju? Nie jesteś Palpatinem? O, boi się. Niedorzeczność. Sam snułem wiele bardziej niszczycielskie plany. Nie chciałem o tym wspominać, lecz skoro już pytasz, mój zamysł floty Sithów byłby o niebo bardziej niszczycielski. W mieście przestarzały trójkątnych gwiezdnych niszczycieli zrodziłem projekt statku rombu. To o wiele bardziej morderczy kształt. Wszyscy by drżeli w romboidalnym cieniu grozy. Upośledzony. No jak tutaj wszyscy oni są jacyś walnięci. Czy to w ogóle jakieś ukryte pokoje, czy co, że ja nie umiem wejść? W ogóle tunele. Przecież to był jeszcze tunel do innej części budynku. Ta, budynku tej. Innej części wszystkiego. Mam nadzieję, że na nagraniu nie będzie czuć lagów.
Jestem Sith Czym mogę pomóc?
Czasami ja widzę lagi, a widzę na filmiku lagi są w innym momencie, więc mnie to bawi.
Bez wątpienia mogę się tu przydać.
Plup.
Niezwykle.
Niezwykle, że ta postać nagle stąd się pojawiła. Gdzie ona poszła? A tutaj. Dobra, niezwykłość twoja, mój czerwone oczy, góra. No to ja wiem, że oczy są u góry.
Przewspaniale!
Gdzie są moje nogi? Nóżki. No chodźcie tutaj. Ale to baza jest A no tak, stąd wylatywały samoloty. Mój brat to tak jakby potentat nieruchomościowy, kocha wielkie remonty, ale tutaj nie wystarczy byle wiadro szpachli, tyle to powiem sam. Potentat? Zresztą on właśnie coś kupił w układzie Endor. Taką ruinę na Kefpir, a ja węszę za przyszłymi robótkami. I tak myślę, że to tutaj to jednak za dużo by kosztowało, więc stawiamy na tym kreskę. Super i... Co to jest?
Dobra, i... Pip, pip. Pip, pip, pip. Okej. Myślałem, że mi się wyłączy. Oj, ta... Nie, chciałem stanąć obok.
Rada nie wiedziałaby, co zaj.
Ja się tym zajmę, jesteś zarozumiała. Ale w ogóle mają tu bałagan. Ta, tu jest drugi. Tam jest kolejny, tu jest kolejny, tu jest kolejny. Dobra, easy. Rozrzut za duży, ale...
Przed najwyższym wodzem.
Nie jesteś najwyższy, zginąłeś tak prosto, że ja nie mogę.
Kolejne narzędzie w rękach porządku.
Dobrze. Wiesz co, jednak Palpatine jest lepszy od ciebie.
Ty tam, kojarzysz może tragedię Dartha Plagueisa Mądrego?
Tak, już mnie o to pytałeś. Dziwne maluchy wciąż powtarza... No dobra, cmoknij się. Tam można iść na dół, można iść na górę. Kurde, my na pewno tego nie zrobimy w jednym odcinku. To jest za dużo rzeczy.
Nawet ciemna strona mocy mi tutaj nie pomoże.
Dobrze, Palpatine, chodzisz w normalnych ciuchach, bo możesz się tutaj nie wstydzić, ale no...
A! Tak się zastanawiałem, kiedy zdołasz dotrzeć.
Jesteś za słaby.
Bo przybywasz z ratunkiem, nie? Wyciągnąć moje uziemione siedzenie z tej koszmarnej planety?
Nie.
No weź, przecież wykluczone, żeby ruch oporu zapomniał o mnie. Wykluczone! My tu mówimy o mnie!
Tak, zapomnieli o tobie, bo jesteś czerwonym pilotem.
Więc może się pośpieszysz i mnie stąd zabierzesz.
Widać po ikonkach, bo ma czerwone.
No i to rozumiem.
Dobra.
Wiem, jak przejść górą, ale poprzednie próby ucieczki hamowały te upiorne, agresywne klony Snoke'a. Weź się trzymaj z dala ode mnie.
Dobrze, pomogę, nie lubię Snoke'a, więc chętnie mu nakopię do dupy. No ale...
Wiem, że to wygląda, jakbym się chował, ale to była tylko, faza planowania, nie? Kreślenie map, takie tam. Na pewno nie to, że tylko płakały.
To chodzisz, czy nie chodzisz? No tak, za twoją dupą muszę iść. No, nie ma tu nikogo. A, to czarne cię... To są Snoke'i? To są po prostu jakieś duchy.
Uwaga! Klony tu nadciągają!
Dobra, proste. Mocą ich! Jet?
Boją się. Kamikadze, okej.
Wróciłem. To spora, ale miła niespodzianka.
Sporo, ale miło. Lubię dialogi pośmiertnie chyba nie było w innych grach, więc to jest zaleta w tej grze.
No i widzisz? One serio muszą trochę wrzucić na luz.
Ale i tak są minusy.
Hej, wymyśliłem coś. Może się tak sam sklonuję. Klona zwalczaj klonem. Mądrość ludowa.
Ogień ogniem, Deklu. No ale okej. Po czym się spodziewać po zwyczajnym pilocie?
O nie! To następny atak klonów!
Ech. A, ty nie jesteś... Jed? Jak mogę to zrzucić? Walnął się w łeb.
Jeden mnie dotknął!
<laughs> Jeden mnie dotknął. Ach, lubię taką przyjemność rzucania ludzi w przepaść. Wow. Bardzo fajna animacja, takie uderzenie pod kółkiem. Muszę pochwalić, że dużo postaci ma wyjątkową animację, ale i tak dużo się powtarza.
Cisza na moście. Jeszcze tylko kawałek.
Tak, tak, w ogóle mnie interesuje...
To jak mam o tobie wspomnieć w swoich memuarach?
A może po róże mogłem tam wejść?
Jako o swojej groźnej gwardii, straży siepaczy, anielskiej armii? Nie musisz decydować od razu. Przemyśl to.
O, ma jakiś dialog. No. Może podziękował, że wziąłem ten klocek, którego go wkurzał.
A, to jest zemsta Sithów!
On na atak klonów, zemsta Sithów. Okej, rozumiem. Au. Halo, klonie, umiesz bić?
Jest ich więcej!
Kto we mnie rzucił?
Uważaj na tyły! A przede wszystkim uważaj na mnie!
Nie bij kobiet. Wiem, że może nie lubisz kobiet, ale nie przesadzaj.
Nigdy dotąd tak się nie działo.
Wow, nie dziwię się, że nigdy dotąd nie zginęłaś.
O, więcej ich nie ma. Szybko, tamtędy można uciec.
Gdzie jest winda?
To teraz do tej totalnie logicznej i nieprzesadnie wielkiej windy. Kiedy już tu przyjedzie...
Aha, bo była u góry.
Jedziemy! Zastanawiam się, czy nie mieć takiej samej w domu.
Jak się przybliżę, to mu kropki znikają i wygląda tak cute. No nie zaufaliście by takiemu starszemu panowi w ładnych pomarańczowych... O, dobra, nie, takich ładnych. Nucenie Duel of the Fate. Bardzo lubię ten utwór w ogóle.
O, świeże powietrze! A, nie! Wcale nie!
Nie żygaj mi tutaj po mojej planecie. Po prostu mnie już wkurzasz, więc pomagam ci, a tak to cichaj.
Hej, Hono! Chyba już bezpiecznie. Dzięki za wsparcie. Wiem, odpowiedzialność za życie tak prominentnego członka ruchu oporu musiała być nieznośnym ciężarem. Ale należą ci się oklaski.
Nie kłopocz się eskortowaniem mnie do bazy. Odwrócisz tylko uwagę od mojego heroicznego powrotu. <laughs> Znaczy, nie chcę ci zajmować więcej czasu. O, chyba widzę we mgle X-Winga cień.
A, sorry.
Trochę czułości i do góry wzbije się niczym ptak. Dzięki jeszcze raz.
Proszę, spadaj mi już. <gasps> Pom, pom! Zniknął. Tak samo jak znika ten odcinek. Cajtiana. Nieważne. Wyciągnij, bo wyglądasz epicko na tym tle. Tylko te znaczniki nie da się wyłączyć, to mnie wkurza. Ogólnie muszę już kończyć 40 minut filmu. Jeszcze trzeba to zmontować. Może wyjdzie pół godziny, bo trochę czytania po dwa razy albo coś. Plus jednak chory jestem, więc moje gardło nie jest takie super tuper, ale myślę, że wstępnie chyba nie było nudno i byliście zadowoleni jak Palpatine bijący kobiety. Pamiętajcie, kobiet się nie bije, ale można oddać. Pamiętajcie, tylko w wyjątkowych sytuacjach. Więc nie rzucaj mnie. No, <laughs> bad ending. Miecz nigdy nie wróci. Nie, nie, nie będę robił tego samego żartu. Dobra, nieważne. Z tej strony był Gram, bo się nudzę. Jeśli się spodobało, zostawcie like, komentarz, suba. Do zobaczenia w następnym odcinku. I ten odcinek myślę, że wyjątkowo będzie w niedzielę. Jeśli się wyrobię, a jak nie, to będzie w poniedziałek. Zobaczymy, zobaczymy. Do zobaczenia, do usłyszenia i wracam. Mam taką przynajmniej nadzieję. <laughs> Nie wypinajcie do widzów, nieładnie tak. Żegnajcie, pa pa.